Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj już w ostatnim odcinku z gry Zemsta Urzędasa. Dzisiaj ostatnia plansza, która nam została, aby ukończyć tą całą tabelę. No i mamy tu biuro Paradiso. Długie korytarze, drogie dywany, wielka i czysta kuchnia, atrakcyjny personel i bogate wyposażenie, które czeka, żeby je zniszczyć. Aby ukończyć ten poziom, musi zdobyć 10 tysięcy punktów w ciągu 12 minut. No i mamy małą podpowiedź. Wiesz, że problemy można rozwiązać także werbalnie? No cóż. Mamy tu poziom trudności bardzo trudny. No i rozpoczynamy już ostatnią planszę z gry Zemsta Urzędasa. A na samym starcie jeszcze pozdrawiam kanał Gry Różne, czyli Magdę. Pozdrawiam Agnieszkę Zimoch, pozdrawiam Chrisa WLKP oraz FIFA Chris. Również świetny kanał. No i jeszcze oczywiście Panku, pogadajmy o grach, Rawu, Strals, Kapibary, Tybergaming, no i praktycznie wszystkich, którzy zostawiają komentarze u mnie pod filmami, no, których nie jestem w stanie już teraz wymienić, ponieważ no nie pamiętam, nie jestem w stanie pamiętać. No i rozpoczynamy, moi drodzy. Nasza ulubiona muzyczka już w tle zapowiada tutaj naprawdę coś ciekawego. Ciekawe psucie, niszczenie. Te biura są tutaj bardzo ciekawie porozmieszczane, muszę powiedzieć. Tutaj się proszą, aby coś tu zepsuć. Gdzie tutaj są kible? A co tu kuchni nie ma? Dziwne. Nie ma tu toalety. Rozwiń papier w toalecie. Klasyka musi być. Kolejny papier. Zaraz przelejemy tutaj, znaczy nie przelejemy, tylko przewrócimy, nie? Przewrócimy wodę z wiadrem. Poszło. I tu nawet gabinetu szefa nie ma chyba. Muszę tutaj czekać tylko, aż ktoś odejdzie od biurka, aby się tutaj no, skraść. O, ktoś tam gdzieś podszedł, ale skąd ty, panie, wyszłeś? Tutaj wyszedł. Nie, to nie tu wyszedł. Jejku, oni te biura mają tutaj takie pokręcone, że ja się tutaj gubię. Powiem szczerze. Zafundujemy gościowi formata. No wszyscy teraz do kibli idą. No ta gościowa też poszła, to ja też tu idę. A tu w ogóle kuchni nie ma? Dziwne. Chyba, że ja się muszę jeszcze tam rozejrzeć. Ale zanim się tam rozejrzę, to jeszcze tutaj wbiję. Zepsuję tutaj komputerek. Zobaczymy jeszcze, czy tu naprawdę nie ma kuchni, bo może nie ma.
Muszę zdobyć zapalniczkę, aby tutaj coś spalić, te reklamy choćby. Tu kolejny. Dobra, idź stąd. Jak zepsujemy im kompy, to się zrobi trochę ciepło tu, nie? <laughs> A tak na serio nie ma tu kuchni? No nie widzę nigdzie. No nie ma tu nigdzie kuchni. Dziwne, prawda? Jeszcze nie było żadnej planszy w tej grze, aby nie było kuchni, nie? No i szefa tu nie ma, to najciekawsze, nie? Gabinetu szefa też tu nie ma. Tu nie ma się gdzie wysikać, jedynie byle gdzie się wysikać. No. Bo ten kolo chyba już nie wróci, co? Zadzwoń po pogotowie. Kolejny kolo idzie do ubikacji. A nie mówcie, że on tu wraca. Nie, myślałem. Teraz zadzwonimy po pizzę oczywiście. No i ostatni telefon. Co tam? No fajnie mówi, ha ha ha. Opróżnij szafkę kierownika. Nie szafka, tylko teczka, ale nie wnikam. O, mamy kasetę, czyli włączymy sobie na telebimie coś ciekawego. Połam długopisy. Dobra, i teraz tutaj kręcimy się. Kręcimy się, żeby tutaj dalej coś tu popsuć. Na razie się skupię tutaj na tych biurach, gdzie nikogo nie ma. No niestety nie mam na razie zapalniczki. No, to jest kwestia czasu, myślę. O, zamów nieprzyzwoite reprodukcje. O nie, nie mówcie, że ona tu idzie. Ha, ale zdążyłem. A mi się udało. Bo to mamy załatwione, nie? A, nie mam załatwionego. Muszę po prostu wyłączyć. Jeszcze mogę się pobawić klawiaturą. Się pobawimy. O, jest telebim. Odpalamy. No proszę, jak pięknie. Tutaj te panie szkoda, że nie chcą wyjść. A tu jest zapalniczka praktycznie pod nosem. Tylko ten kolo, żeby stąd poszedł, to by było miło. No może uda mi się to tak zwędzić. O, udało mi się. Sobie to znowu zrobić. No to tak będzie stał, czy pójdzie? Idzie w końcu. Idę do ubikacji, a w ubikacji niespodzianka, nie?
Przekładamy pocztę. Znowu łamiemy długopisy. Ładnie. A to sobie spalimy. O nie, idzie tu brodacz, mnie zobaczy. O nie, nie zobaczy mnie. Na szczęście obydwa poszli do biur. Dobra, co ja tu mogę teraz znowu zrobić? Ej, patrzcie, tutaj ta wyszła, no nie wiem kiedy. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Tu mogę jedynie to spalić, bo mam już zapalniczkę. Czemu znowu tego nie można spalić? Czemu? Nie wiem. Dobra, zrobimy sobie plakat. Ej, tu nie ma tej gościuwy. No to ja wbijam. O! Mamy już tutaj o stanie złości naszych kolegów z pracy. Że już się powoli zaczynają denerwować. Coś się tu nie tak dzieje w tym biurze. Że jest tutaj jakiś duch chyba, co psuje im wszystko. A to tylko my. Mamy papierosy. O, wraca się, zdziwisz. Tutaj ci nie chcą w coś wychodzić. Dobra. Sobie nasikamy, zapalimy. Nie mamy tutaj biura szefa, więc gdziekolwiek piszę. Nie wiem, czy ten brodacz tu pójdzie. O nie. <laughs> On idzie, a tu nalanej. O, kolejny brodacz gdzieś wyszedł. W ogóle te brodacze to się teraz tak kręcą tutaj. Wszystko zrobiłem, żeby ten chciał wyjść. No idź stąd. Słuchajcie, bo tutaj ta poszła. A nie, tę stację i komputer załatwiłem. No to sobie tu zapalę, co mi tam. 7 minut, 3 minuty mi zostało. Jeszcze mi brakuje trochę punktów. Najgorsze jest tutaj, że jeszcze tutaj ta reszta osób nie chce coś wyjść. Po prostu bym tak powiedział. O, nie, nie, nie wyszli, nie wyszli. No to jakby ten wyszedł, ta wyszła, ta wyszła. Co by tu jeszcze mogłem zrobić? No nie wiem na razie. Nie wiem, naprawdę. Naprawdę nie wiem. No proszę, nareszcie. W końcu poszłaś. Wyłącz komputer. I co ja tu mogę jeszcze zrobić? Obecnie chyba i tylko czekać, bo nie mam już pomysłu, co tu jeszcze mogę zrobić. Tutaj tak zauważyłem, że ja tu muszę praktycznie chyba wszystko zepsuć. Ja ciekaw jestem, czy ten mnie złapie, ja mu to zepsuję. To tak trzeba wiedzieć, jak podejść. A, wiedziałem.
A to? O, nie widzi mnie. Bardzo dobrze. Ciekawe, nie? Taki zapracowany, że nie widzi, że ktoś mu tutaj z biurka kradnie. Kurczę, naprawdę, ludzie pochłonięci pracą. Nie pogadasz. To nie mam już co zepsuć. No nie mam co zepsuć. Ja tam wszystkie możliwości wykorzystałem. Co by tu jeszcze zrobić? No musieliby ci wyjść. No nie ma lipy. Ej, ten... A, ten co się kapnął. Co ty tu wstałeś? No teraz i tak mu tego nie zepsuję, mnie zobaczy. Żeby on tak chciał iść. Było świetnie. Ci nie chcą się ruszyć. O! Super. Byle żeby ktoś tutaj nie przechodził. Minutę mam, no. Szybki format, ale ryzyko. Zobaczą mnie, no niestety. Ja mogę praktycznie dać wyłącz komputer. By była sprawa załatwiona, nie? Ale to nic. Nic się nie stało. Jeżeli tylko będę miał możliwość, to wyłączamy. Żeby mnie nie zobaczyli. Się tutaj w tylu ich kręci, że... Może być kłopot mały, ale... Spróbuję to wyłączyć. Wyłączenie jest najszybsza opcja, więc... Kurczę, wszyscy teraz stali. Ja nie wierzę w to. Dobra, spróbujmy to zrobić. Nie ma opcji. No nie wiem, kto mnie zobaczył, tyle ich tu jest. Brodacz. Ciężko, ciężko. Za dużo ich tu. Hopie, coś ty się zaciął? Cały czas to samo? No może się zaciął. O, coś nowego. Szkoda. Nie wiem, co by tu jeszcze zepsuć, a punktów mi brakuje. To jest najlepsze. Jeszcze mi brakuje. No nie zdążymy tego przejść. Nie, jednak. Jednak się udało. Oj, to ja miałem chyba 10 tysięcy, nie wiem skąd. Ja myślałem, że 12 tysięcy miałem. No i udało się. A nie, nie chciałem kontynuuj. No nie wierzę. No nie. I dałem kontynuuj. Ale teraz chociaż raz w tej grze pokażę wam, jak wygląda, gdy nas złapią. Ej, komputer psuje, nam nic nie widzi.
No teraz mnie zobaczyła. Chociaż raz w tej grze zobaczycie, jak wygląda, kiedy nas złapią. Bo jeszcze no, praktycznie nie było opcji, aby nas złapali, nie? Nie, niechcący praktycznie dałem kontynuuj. Dałem od nowa. Złapany. I tak to wygląda, moi drodzy. I mamy powtórz, nie? No i co? Zakończyliśmy sobie ostatni odcinek. Przeszłem całą tabelę. No i powiem szczerze, że naprawdę miło mi się grało. Spoko gra. No i to by było wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. No i jeszcze wyjdzie odcinek bonusowy, w którym zagramy sobie tą właśnie panią, a zagram w 10. planszę. To nie było to. Właśnie, randka w kuchni. W tą planszę zagramy sobie właśnie tą panią. Tak jest. I już teraz sobie ustawiam. Może zmienimy jeszcze imię. Tylko nie wiem na jakie. Jakby ją tutaj nazwać? No Rafał to nie za bardzo, no bo Rafał to... Nazwiemy ją Rafaela. No i już. Po sprawie. No i co, moi drodzy, ale zagramy sobie w przyszłym odcinku w ten właśnie tą panią, w 10. planszę, randka w kuchni, a tymczasem, moi drodzy, ciepło się z wami żegnam. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i do zobaczenia w ostatnim już odcinku z gry Zemsta Urzędasa, w odcinku bonusowym. Cześć!